Skolim wyglądasz idealnie i ta walka wyglądała idealnie.
No tak słyszałem. Czułem wielką presję, bo wszyscy do mnie dzwonili, że musisz, musisz, a też jadę zaraz na koncerty i też chciałem, dwa koncerty, gramy w Wielkopolsce.
Dwa koncerty słyszałem.
Cóż mogę powiedzieć? Troszkę mnie zaskoczył, bo nie liczyłem, że uderzenie będzie mocne, ale wiesz, ale byłem przygotowany, no mam, chodźcie trenerzy, moi niesamowici ludzie.
Zapraszamy trenerów.
Także wiesz, mam super sztab, dziękuję im za to, dziękuję każdemu, kto mi dobrze życzył, wspaniała przygoda, teraz będzie odpoczynek.
No stary, obiecałeś babci, że nie będzie więcej walk.
Tak. I no, tego się trzymam, tego się trzymam.
Babcia ważna instytucja.
Babcia ważna instytucja, zaraz zadzwonię jak serce, czy się walka podobała, czy się nie, czy mi opierdzieli, że mnie musiała oglądać, a może się będzie cieszyła, zobaczymy, jestem ciekawy.
Po jednym zdaniu o twoich trenerach, gdzie można ich spotkać, gdzie można z nimi trenować.
Chłopaki jeżdżą po całej Polsce, ale stacjonarnie działają w Nowym Dworze Mazowieckim w klubie Bastion, reprezentują ten klub, szerzą tam kulturę fizyczną, sporty walki, samoobronę. I to właśnie tam znalazłem miejsce, gdzie mnie przejęli i wprowadzali zmiany, żebym był coraz lepszy.
Oglądałem media społecznościowe twoich trenerów, można powiedzieć, że treści, mimo to, że sporty walki, takie family friendly, że w normalnym, zdrowym stylu prowadzona atmosfera.
No, wydaje mi się, że chłopaki trenują i że tak powiem, z wyroli i rodziny, i kobiety, tak?
Czyli dla każdego coś innego.
Tak jest, dokładnie.
Stary, no publika na ciebie reaguje idealnie, piosenka wyglądasz idealnie, bije kolejne rekordy. Nie masz tak, że może jeszcze byś trochę powyjaśniał tutaj ludzi?
No, trochę mam, ale na razie musimy to sobie wszystko ułożyć w głowie. Znowu dostałem... Włodarze mnie namawiają na tutaj chłopaków w mojej kategorii wagowej do 75 kg. Trenerzy też by chcieli, żebyśmy to realizowali. Ach,
Ciężki orzech do zgryzienia.
cieszę się dzisiaj, bardzo fajny dzień. Ciężar mi spadł z serca. Chyba bardziej się denerwowałem dzisiaj tak naprawdę niż kapelanem, chociaż miałem to już pod kontrolą, bo wiedziałem, jakie to jest uczucie. I cóż mogę powiedzieć więcej. Zajebista sprawa.
Skolim, ostatnia sprawa. Tak jak ci mówiłem, widzowie PapiTV, jak i my, chcielibyśmy zrobić z tobą taki cały dzień, od rana do wieczora z koncertami, bo bardzo dużo koncertujesz.
No zrobimy. Zrobimy. Jeśli możemy zrobić, wiesz, najbardziej lubię weekend, bo wtedy czuję, że zabieram cię na weekend i lecimy na melanżyk.
No goście, jeżeli ty nam to zapewnisz, to lecimy normalnie w weekend.
No zapewnię ci tak, samochód, hotel, jedzonko i napoje wyskokowe.
Z tobą, stary, słuchaj, nas jest dwóch.
I zajebisty... A co se ogarniecie, to już wasze, bo już tego ci nie mogę obiecać, bo ja muszę żyć spokojnie.
Oto piona zbita, biorę od ciebie numer. Dziękuję panowie. Dziękuję panowie.
Ale przy mnie wyrwiesz lepsze dupy, to ci mogę obiecać.
No to robimy to na PapiTV z Skolim i ekipa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.